Przyjeżdżam na seminarium ASBiRO, ponieważ to ludzie, których tutaj spotykam, oni są wartością. Wybieram seminarium dlatego, ponieważ mam tutaj przekrój ludzi od ludzi początkujących, poprzez inwestorów i ludzi, którzy osiągnęli wiele w swoich biznesach, mają przeróżne doświadczenia. Czymś wspaniałym jest wymiana tych doświadczeń, moc zaciągania porad od osób, które nie traktują Ciebie jako konkurencji, ale masz ich jako wsparcie i również tego wsparcia możesz udzielić na podstawie własnych doświadczeń innym osobom, osobom, które są na początku swojej drogi. Dlatego zachęcam Was do udziału w ASBiRO, zwłaszcza w seminariach.